Cześć, witajcie, ja jestem K G S i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie z bratem w Bedwars, ale nie możemy wyjść z bazy challenge. Ostatni challenge wam się bardzo dobrze, bardzo się przyjął na moim kanale, dlatego zrobimy kolejny challenge. Jeżeli chcecie więcej challenge, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, no i możemy już lecieć z odcinkiem. Jesteśmy na arence, czekamy teraz w lobby, więc wybierzemy kolor czerwony. Czerwony. Do party się zaprosi, żebyśmy po prostu tam. Ale chyba jedna gierka wystarczy nam na zrobienie tego challenge'u. Jak myślisz?
No.
Więc nie musimy jeszcze dodać już do party. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górze, ponieważ lecimy po dwadzieścia. Ale tak, nie możemy się dostać na żadne bazy przeciwników, ani nawet na emeraldy. Możemy jedyne co to pójść na diaksy, tak?
No.
Więc musimy tak obudować to łóżko, żeby było niezniszczalne. Budujemy sobie z endstone'a, drewna i wszystkich po prostu bloków, jakie są dostępne na Bedwarsach.
Dobra, weź, buduję, weź, buduję jedyną jak.
Dobrze, ale pamiętaj, że nie możesz się budować do szarych na przykład już.
Nie, nie będę już. Się buduję nowy.
Więc teraz y, zrobię obudowanie, którego się nawet szary nie spodziewa. Tak właśnie będzie, nie zmyślam, widzowie.
Niech się sam.
Dobra, więc teraz mam kolejną warstwę endstone'u. Myślę, że to będzie nawet git.
Ale albo tu szary się buduje.
No go jakoś zatrzymaj.
A Granda będzie robić. No to ty.
Pamiętaj, że nie możesz tam do niego iść nawet.
Nie wiem się.
Zabijecie czy nie?
Biegnie. Nie, gapa. Gapa je chłop.
Chłopie, serio?
No i będzie.
Co on robi? Serio?
Weź go.
Zabity jest, ale mam trochę loła. Niestety.
Jeden szary. Problem.
Ja bym najchętniej zniszczył most, bo ten challenge będzie trudny do wykonania, jeżeli właśnie nie obudujemy dobrze łóżka.
Najpierw ty budowujesz, ja zbieram diaks.
Dobrze, ale byłoby łatwiej, gdybyśmy oboje zbierali na materiały.
Czekaj, znowu biegnie.
Czekaj. Ja tu robię kolejną warstwę.
A. Jakiś drewno byś zrobił, to co ty robisz?
Robię kolejną warstwę. On tam, on tam jest na górze, jak coś.
No wiem, a nie. Jestem w drzewie.
Ja bym niezniszczalne łóżko, widzowie. Myślę, że takie też się należy łapka w górę.
Znowu mnie zabił.
To jak ty tu giniesz, tak?
Bo on ma gapy, a ja nie.
No to słabo trochę. Myślę, że już nasze łóżko jest potężne.
Dobra, spadł.
No to super, tylko nie możemy mu niestety zniszczyć łóżka.
Dobra, tylko...
Więc będziemy się z nim długo bawić, mam takie wrażenie.
Czekaj, może różowy coś zrobi.
Dobrze. Jeżeli chcecie w ogóle więcej odcinków z bratem, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję.
Dobra.
Tak tylko przypomnę. A w międzyczasie do nas będzie lecieć szary, chociaż możemy w sumie do niego pójść.
Leciał się.
Masz już na proto? W sensie na, na, na proto też, a na Sharpnessa. Załóżmy.
To ja już nie. Ale mam żelazną zbroję.
Uda. Dobra, spadł zrzucony. Rzuciłem. Ale nie mogę tam do niego teraz pójść i zniszczyć mu łóżka. A mogę wziąć wełnę.
Ale weź obuduj drewno. Weź obuduj drewno.
Ale nie mam na to złota za bardzo.
No ja wykorzystałem drewno.
A kupiłeś jakieś drewno przynajmniej?
Nie kupiłem, bo wykorzystałem na zbrojkę. Weź znowu idzie. Opie, wszedł do ludzi. Dobra, spadł. Ty robisz? Małe. Przeżył znowu.
Nie, nie przeżył. Teraz cały, cały nasz majątek, można tak powiedzieć, w złocie przeznaczamy na wierzch. Na drewno.
Drewno. Nie kojarzę żadnego. Jeden, dwa. Też dwa. Dwa szarego masz. Na M C nie możemy iść.
Nie, nie możemy. Mówiłem to na początku filmu. Możemy do tego rzucać fireballa.
Dobra, jeszcze dwa. Ale trzeba mieć Fireballa.
Mam.
Idzie. Idzie chłop. Dawaj go. Dobrze.
Powinien sobie dać poradę już z nim, bo tam ma trochę mało.
Ucieka. Ucieka. Kurde.
Ja sobie kupiłem T N T, żeby ten...
No co on ma z tym setem? Nie, ale...
Co jest? No, on jest dobry.
Nie, to...
Ale ja sobie kolejne złoto i sobie budujemy łóżko drewne, żeby nam nie zniszczyli. Tylko tam pamiętaj, że do niego nie możesz iść.
Dobra, ja idę.
Tam do bazy.
Nie, ja do tego nie idę.
Zabiłeś go chociaż?
Mam dwa...
Nie, idzie tutaj.
Nie. On ucieka. No znowu weź go tam.
Nie wiem.
Po co ty? Idzie.
O, po to. Widzisz?
Tak.
Łatwo. Trochę było. Ale teraz mam przynajmniej, zobacz, jak dobrze obudowane łóżko tym drewnem.
Tak ja sobie pozbieram złoto.
Teraz to jest forteca. Teraz to nikt nam tego praktycznie nie zniszczy. Więc mamy teraz um, Fireballa. No i spróbuję tam się dobudować, bo teoretycznie też potrzebujemy dojścia do niego. Żeby jakoś go kolwiek zabić. Nie wiem, czy to będzie dobre stwierdzenie, żeby żyć.
Dobra, spadł. Wiem, że to było e, takie trochę fair zabicie, ale było z fireballa. Więc jest git. Zepchnięty z fireballa.
Dobra,
Mam jednego diaksa, to nie jest za, za dużo.
dobra, y, mam rzeczy, co kupić.
Nie wiem, kup y, może sobie jakiś mieczyk, żeby móc go rozwalać, bo tak to ta arena będzie trwać długo strasznie. Zobaczymy, czy to wygramy.
Łuczka sobie.
Ale to jest strasznie długi ten.
Łucz, kupić łuczek? Dasz złoty na łuczek?
Nie wiem, jak chcesz. O, dobra, mamy jabłko, mamy...
Daj.
E, nie, czekaj. E, dobra, mamy.
Daj mi na łuczek. Idzie. Idź.
No idzie, wiem, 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 wiem.
Idź mi stąd. Daj złoty na łuczek.
Nie mam, ale mam za to...
Dobra, mam osiem strzał.
Kurde. Nie! Serio? <laughs> Co jest? Będziesz go teraz z łuku strzelać.
Idź stąd. Odejdź. Odejdź mi stąd. Nie dam.
Spadaj. Chłop, co jest?
Dawaj go! Bij go!
Dobra, zabity. Nie, nam drewienko zniszczył z jednej strony tutaj. Ja to zapłaci.
Tak, tu jest. Płać.
Ale został nam tylko... A, on już nie ma łóżka jak coś. Zostają nam tylko e, tamci, a na końcówkę tej gry będziecie musieli jeszcze chwilę poczekać. Najfajniejsze momenty z tej gry oczywiście zostawimy, a myślę, że trochę momentów będzie trzeba stąd wyciąć, bo film będzie po prostu za długi.
Nie no, spadł. Czemu zniszczył łóżko?
Nie wiem w ogóle, można było sobie przewinąć czat. A potrzebujemy jakiś...
Zielony wchodzi. Zielony już będzie mieć za niedługo bardzo dużo rzeczy.
A co jest na emeraldach?
No to nie wiem. A co? No, wykorzysta jak chcesz. Znowu nie ma łóżka.
A ty jak Wojan będziesz grać teraz z łuku?
Może będą.
Spodziewałem się tego.
A jak chcesz, jak ty chcesz wygrać, to no spychać.
No właśnie, chyba trzeba będzie właśnie tego łuku poużywać. Choć... Dobra, tego nie przeczytam po prostu.
Ach.
To nie jest chyba na YouTube odpowiednie słowa, to nie są.
Żółty jest.
No możecie dać.
Nie wiem, żółty jakiś dziwny.
Dobra, różowych już praktycznie nie ma.
Ale
My dalej żyjemy. Jest spoko.
no zielony, zielony nawet nie wiadomo gdzie są. No i pewnie zaraz do nas przyjdą. Ciekawe czy...
Ale zobacz, jakie mamy obudowane łóżko, jeszcze zrobię coś takiego.
Czekaj, czy to gdzie nie wiem, nie widzę nigdzie. Jak już jakiegokolwiek człowieka albo jakiegokolwiek.
Ja już tutaj zasłaniam te drewno jeszcze nawet.
Nie będzie wyjścia stąd.
Nie ma opcji, że nam zniszczą te łóżko, chyba że ma będą mieć bardzo dużo itemków, to nam mogą zniszczyć, ale jeżeli nie będą mieć przynajmniej dziesięć T N T, to nam nie zniszczą. Więc myślę, że nawet będzie wygrana ta arena. Możecie zasubskrybować. Będzie mi miło.
Tak jest góra.
Próg łapek w górę jest pod tym filmem dziesięć łapek, więc zobaczymy, czy damy radę to zrobić.
Ale po co gdzieś tu? Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz?
Nie, nie mogę, nie mogę.
Wracaj.
Wiem. A w ogóle oni gdzieś tutaj są?
Nie wiem. Jakbyś zginął, to jakbyś zginął i byś na spektatorze byś tam.
Nie ma chyba.
Bo ja nie wiem.
Mam, dobra, mam pomysł, nie chcę mi chodzić przez tą całą arenę. Ale nie gadaj, że cię wyjumpowałem. <laughs> Wyjumpowałem cię. To będzie najlepszy chyba moment z tego materiału. Serio.
A ja cię... A ja tu miałem dwanaście złotych.
Nie kłamię.
Zobacz.
Ta dwanaście złota.
No już trzynaście.
No, fajnie. Kupi sobie może mieczyk jakiś. Za siedem.
Ja nie kupuję mieczyka, moje, naszą bronią będzie łuk.
Serio? Będzie w sumie trudno ich pospychać, nawet z tego łuku będzie trudno, bo oni będą się teraz zbroić.
Tak wystarczy. Ja mam tutaj
Jest tutaj zielony! Jest. Widzę.
przy nas, koło nas, blisko, blisko nas to robi coś.
Jest. Jest tutaj, próbuję stawić T N T.
Czy chce się do nas?
Tak, chcę. Jest nawet na nagraniu. Dobra.
Czy...
To będzie jedna z lepszych akcji tego odcinka, jeżeli się wyjumpuję.
Idź, idź pan stąd. Idź pan stąd. Nie ma.
Dobra.
Mur, mur obronny.
Serio?
Dobra, nie ma. Przestraszył się muru, zobacz.
Nie, prawie, prawie.
Przestraszył się muru.
Prawie go wyjumpowało, tak, fajnie.
Mamy trzy diaksy.
Dobra. Teraz e, coś takiego.
Odbuduję się od drugiej strony! Od drugiej strony! Od drugiej strony.
Gdzie, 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 gdzie?
Od prawej jest. O tutaj. Buduj się. Budujemy mur obronny. Nikt nie przekaże.
Zobacz, teraz na to. O kurde. Jednak dobrze, jednak dobrze teraz kminił.
Nie.
Kurde, co jest? Nie, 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 dobra. Co jest, jak on nam chciał to rozwalić? Szybko zakrywaj to.
Dobra. Nie mam niczego do budowy.
Zakrywaj to byle czym nawet.
Łuczek się przyda.
A drugi gdzie jest w ogóle?
Kurczę. Uciekł. Czekaj, bo zmarnowałem złoto. Masz trochę złota?
E, dwa.
Da, daj złoto.
Masz dwa tutaj.
To daj. Przyda się.
Dobrze, jesteśmy. Więc czas chyba będzie na nich pójść.
Jeszcze dwa i mam jeszcze dwa i będę mógł, i będę mógł znaleźć.
Idzie do nas, idzie do nas.
Tak, idzie tu.
To kurde, nie!
Idzie.
Co jest?
Dobra, ile przeszło?
Nie. Zniszczyli mi te tak T N T?
V M
I ci też wydupiło?
Tak.
Nie, najgorzej.
Tak.
Więc tak nam wyszedł ten challenge. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, subskrypcji na tym kanale. Będzie więcej filmów z bratem. A ja już się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Mam nadzieję, że się pojawi niedługo. Jak się uda, to jutro będzie odcinek, ale możemy jeszcze krótki e, wstęp e, zrobić na jutrzejszy odcinek. Więc zasubskrybujcie kanał, dzwoneczek kliknijcie. Próg na dzisiejszy film to jest dziesięć łapek w górę, mam nadzieję, że się uda. To będzie więcej filmów z bratem.